Halo?
Halo.
Jesteśmy.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry. Nie, to było chamskie, bo chciałeś pierwszy powiedzieć. 3, 4. Dobry wieczór. Nie, nie potraficie się bawić w ogóle.
Wieczór.
To jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Teraz to już jest po ptokach, to już spaliliśmy wszystko.
Jeszcze raz.
Absolutnie.
No jeszcze raz.
Bez pudła, odznaka bez pudła. Kumają bazę? Bez pudła takie coś?
Let me out.
35 zł.
Is someone there?
Piotrze, idź na OnlyFans, bo przecież my tu wszyscy przychodzimy dla ciebie, a nie dla gierek.
What is? Why?
No ja już jestem na OnlyFans, przecież wam mówiłem.
Hang tight. I'm gonna see if I can find a key.
Kto wyczaił, to wyczaił. Halko, halko. Kurka, jaki początek.
Alter Pacholczyk 50 zł. Dlaczego Kościół zabrania seksu od tyłu? Bo za blisko krzyża, D.
A, to są te suchary. No panie kochany, bardzo dziękuję. Ale Kościół zabrania takiego seksu? Skąd masz taką informację? Plutonu?
To zmieniaj.
To uciekaj z Plutonu.
<laughs>
To jak? A ja mam zostać samotny, no taki jesteś kolega.
To może jest ktoś jeszcze do Plutonu? Nie ma nikogo.
Mechalo weź.
No ja jestem.
No ty jesteś, ale jeszcze jeden jest potrzebny, a tu jest kolega Members 1975.
Zostaw.
To jest kolega, czy to... Co, czy to jest katalog?
Nie, to jest ile osób na serwerze.
Aha, <laughs> dobra.
<laughs>
Dobra. Okej. Kurka, 50 życia mu zostało, nie wierzę. Nie! Proszę, nie rób mi tego, O! Kolego, dzięki, ale zginiesz przez to.
Nie no, wystawiają się, no szkurka nie mogę z tego. Gościu stanął sobie tą bezetą i teraz... I to pan Plutonowy mój się wystawił, no kurczę. O jeny. Też bym chciał tak sobie bezetą pograć, żem stał za kamieniem i goście by mi wyjeżdżali, co chwilę bym tłukł ich.
Kto to echo robi?
To ja możliwe, że mam echo, wybaczcie panowie.
No możliwe, masz głośnik, z głośników korzystasz?
Nie, ja w ogóle nie korzystam z głośników, chyba że z laptopa.
To jak nas słyszysz?
Ja nie wiem.
<laughs>
To może ty już masz przekaz, słuchaj. To jest możliwe, że...
Medium.
Nie wytrzymam.
<laughs>
Ojej. No tak. Dobre to było.
Ja znam angielski, tylko wy jesteście kurka tłumoki i nie wiecie co to, nawet nie możecie odmienić tego, być.
Odmień być.
No daj spokój.
No odmień no.
Weź się, tato.
I,
I
M.
am.
I am.
No wiem, I am.
you are, no wiem przecież, no.
Ale nie mówisz.
Nie mówię, bo mnie stresujecie, kurka wodna.
Ja cię stresuję, kurwa! Uczysz się tego piąty rok w szkole i na kursach i wszystko to jak krew w piach. I bo czego to jest odmiana?
To be, kurwa. Or not to be. No i bardzo dobrze, bo ja te czołgi mam nieograne w ogóle, więc będę robił, żeby ten flet to siedzi teraz spocony, kurka, z myszką i czeka tylko, o no kliknij tą bitwę, no kliknij. To muszę, słuchajcie, robić tą zasłonkę, nie? No, kolega niepokonany ma dosyć osobliwą taktykę, widzę, żeby zostać niepokonanym.
Trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść niepokonanym.
Nie wiem. Dzisiaj oglądałem dużo takich filmików fajnych, głównie z Brazylii, jak żona znajduje męża z kochankiem. Z kochanką, przepraszam. I bardzo dziwne zachowanie jest takie, bo ta żona po pierwsze, co robi, to ma koleżankę, która to filmuje.
Po drugie, zazwyczaj stara się rozebrać tą dziewczynę do naga, chyba że ona już jest nago, tam w łóżku ich przyłapuje. I on napieprza, a ten gościu siedzi obok i się patrzy. <laughs> I nie mogę wyjść z podziwu, o co tu chodzi, jak to w ogóle jest. Centralnie spotyka na przykład dziewczyna leży z tym mężem w łóżku, na golasa leżą i od razu wsiada nie na męża, tylko na tą dziewczynę i ją napieprza po mordzie tam i tak dalej, nie? Nie, o, to nie, na pewno nie fake. O nie. Bo ja tych filmów widziałem dzisiaj ze 20. Ty tam wiesz najlepiej, kontrofensywa, gadałeś, że Kijów padnie po paru dniach. Mój drogi, to, że Kijów padnie po paru dniach, to nie tylko ja gadałem, tylko gadali różni generałowie, strategzy i tak dalej. Także te argumenty, że o, jednak patrz, jednak tak się nie stało. No, ja też teraz po czasie jestem mądry, nie? Teraz jak wiem, co się wydarzyło, to też mogę iść do jakiegoś kurka generała z Pentagonu i powiedzieć mu, a mówiłeś, że Kijów padnie, a nie padł, a i co teraz? I co to znaczy, że ten generał z Pentagonu w ogóle nie zna się? Co to jest za argument w ogóle, że a nie miałeś w tym racji, kurka? A! <laughs> Kurka! No pięknie stoisz, pięknie stoisz, tylko... Dobra. Aż sam nie wierzę, że to weszło.
A few moments later.